Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Wróciłem! Judasze! Ja wiem, że prosiłem, żebyście byli mili dla Marcina, ale widziałem komentarze pod jego filmem. Jeżeli myślicie, że podoba mi się, że spora część z was jest gotowa od tak zaprzedać ciężką pracę, którą włożyłem w wyprodukowanie ostatnich 80 odcinków, to macie rację. Cieszę się, że tak wielu z was spodobał się odcinek prowadzony przez redaktora Evil Saiga. Musimy mu zmienić tę ksywkę. I nie mam nic przeciwko, żeby w ramach urozmaicenia częściej pojawiał się w tym formacie. Kto wie, może nawet w przyszłości moglibyśmy się podzielić jakoś tak pół na pół. Miałbym wtedy więcej czasu, żeby podgonić inne większe projekty na głównym kanale, które niestety zalegają od dłuższego czasu. Wy mielibyście za to większy wybór, jeżeli chodzi o dobór newsów. Pomyślimy nad tym. Przechodząc zaś do tematów ważnych. Jeżeli wierzyć oświadczeniom całkiem poważnych ludzi w branży, Bloober Team, wiecie ci od Have you heard about Medium?
Have you heard about Medium? If not, you will.
Planuje, tudzież już zawiązało umowę o strategicznym partnerstwie z legendarnym Konami. Zgodnie z plotkami, głównym celem współpracy ma być stworzenie kolejnej odsłony nieco zaniedbanej obecnie serii Silent Hill. Z oficjalnej komunikacji dowiedzieliśmy się na przykład ze strony Bloobera, że istotnie obie firmy zawiązały partnerstwo, a jego celem ma być wspólna praca nad określonymi projektami oraz wymiana know-how. Hideki Hakayawa z Konami powiedział, że połączone mocne strony obu firm pozwolą na tworzenie wysokiej jakości treści. Korporacyjny komunikat samego Konami był już jednak bardziej powściągliwy w słowach. Choć można z niego wywnioskować, że doszło do rozmów i zawiązania jakiejś formy współpracy, to podkreślają, że nadal nie można jeszcze mówić o kompletnej finalizacji i oficjalnie ogłoszą partnerstwo dopiero gdy dogadają już ostatnie szczegóły. Ciężko nie odnieść jednak wrażenia, że istotnie rozmowy są już na tyle zaawansowane, że obie korporacje nie boją się otwarcie mówić o tym, że zamierzają iść pod rękę w jednym kierunku. Nie oznacza to jednak, że możemy w najbliższym czasie spodziewać się kolejnego Silent Hilla. Nigdzie w oficjalnych komunikatach nie zostało to potwierdzone, więc bazujemy wyłącznie na branżowych domysłach. No i co tu dużo <laughs> mówić, patrząc na portfolio Bloobera wydaje się to być dość oczywistym wnioskiem. Zobaczymy natomiast, co przyniesie czas. My ze swojej redakcyjnej strony możemy jedynie kibicować, żeby krakowskie studio rosło w siłę i nie narobiło nam siary przed Japończykami. A skoro jesteśmy przy polskim game devie, to jeszcze wrzucę jako ciekawostkę. W piątek 2 lipca, czyli prawdopodobnie w dniu publikacji tego materiału, o ile nic się nie spierdaczy, ma mieć miejsce premiera otwartej bety gry wrocławskiego studia White Moon Games. Dlaczego o tym wspominam?
Cóż, elementem wartym pewnej uwagi jest przede wszystkim to, że jest to MMORPG, czyli jakby nie patrzeć dość ambitny projekt. Całość powstaje na kanwie przeglądarkowego Pride of Turn, a twórcy wskazują na inspiracje czerpane z takich gigantów nostalgii jak Baldur's Gate czy Heroes of Might and Magic. Trailer gry wygląda bardzo solidnie, więc zachęcam do wsparcia polskiego game devu i dania twórcom feedbacku. A skoro mówimy o wspieraniu lokalnych twórców, dużo się ostatnio mówi o opłacie reprograficznej, która budzi dużo kontrowersji, a w dużym skrócie ma pozwolić na godne życie i emerytury artystom, którzy tworząc jakże potrzebną, a często niedocenianą sztukę, czują się zaniedbani przez społeczeństwo kmiotów i ekspedientek. <clears throat> I o ile każdy człowiek potrafiący dodać 2 do 2 wie, jak skończyłoby się wprowadzenie opłaty w jej obecnym kształcie, podwyżka cen i de facto podwójne opodatkowanie uczciwych konsumentów, to na ciekawy i warty dyskusji pomysł wpadła Francja. Przynajmniej jeżeli chodzi o branżę filmową, która, jak wiemy, również jest nośnikiem kultury. Otóż francuski rząd zadeklarował, że 25% zysków wyciąganych z tego kraju przez platformy streamingowe pokroju Netflixa czy Disney Plus ma być reinwestowane przez wspomniane platformy w lokalny content. No i nie zagłębiając się w meandry prawne tego rozwiązania, to brzmi jak całkiem niezły pomysł. Po pierwsze, z tego co rozumiem, mówimy zaledwie o 1/4 kwoty, która w innym wypadku i tak wyjechałaby z tego kraju. Po drugie, jak się te pieniądze zainwestuje sensownie, to przecież przyniosą one zwrot tej korporacji. Po trzecie, jest to realne wsparcie dla lokalnych artystów poprzez stworzenie nowych stanowisk pracy, a nie na przykład wydumane korzyści społeczne czerpane z negocjowalnej urody poezji. Zyskają na tym dziesiątki, jak nie setki reżyserów, scenarzystów, operatorów światła, kamer dźwięku, montażystów itd. Nawet jeżeli nie wyżyją się kreatywnie przy tworzeniu danego show na zlecenie, to za zarobione pieniądze będą mogli cieszyć się pewną życiową stabilnością, a kto wie, może dzięki niej w wolnym czasie stworzą dobra kultury, które w innym wypadku by nie powstały. Po czwarte wreszcie jest to promocja francuskiej kultury, ponieważ taki Netflix jak już coś stworzy, to będzie chciał to spieniężyć, więc udostępni taki show dla możliwie największej liczby odbiorców. No i wiadomo, grzebanie przez państwo w budżecie w żadnym razie nie jest pożądane przez jakąkolwiek korporację, to jednak wydaje mi się, że takie podejście będzie dla wspomnianego Netflixa co najwyżej pewną niedogodnością, a nie jakimś absolutnym dramatem i kosztem, który będzie trzeba przerzucić na konsumentów. A kto wie, może Polska mogłaby pójść w ślady Francji. O ile się nie mylę, francuskie prawo opiera się o dyrektywę Unii Europejskiej. Ja wiem, że liczba płacących użytkowników Netflixa zarejestrowanych w naszym kraju, a nie przez VPN-a w Argentynie, może być dość nikczemna, więc nie ma co oczekiwać hitów za złoty 29, ale powiedzcie, co was być może skłoniłoby do wykupienia abonamentu Netflixa. Remake polskiego Wiedźmina? Trudne sprawy 2. Aktorska wersja Kucy z Bronxu. Tomasz Karolak jako Bubble Jack. Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach. A ja na dzisiaj się z wami żegnam i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!